Witam, witam was serdecznie w kolejnym odcinku z FSA 25 na mapce Zielonka Młody na gospodarstwie. Co w dzisiejszym odcinku? A w dzisiejszym odcinku taki króciutki odcinek sprzedaży. Trochę tego wszystkiego, co mam. A tu mam ten cukier pochowany. O, tu mam cukier, o, widzicie, tu mam cukier. Nadal się cały czas produkuje. Co tu się jeszcze zmieniło na tym gospodarstwie? Rozebrałem ten płot, to nie działa, będę musiał jakoś inaczej to poustawiać. Nie wiem, czemu nie działa, nie mam bladego pojęcia. Tutaj zakupiłem sobie takie autko do transportu Lizard. Fajne, fajne autko. I tam mleko będę też musiał w końcu jechać, kupić buty, tą cysternę, jakąś beczkę do mleka. To może coś z tego będzie, bo już tutaj trochę ile tego mleka mamy? Mleka mamy 5000 litrów, więc już mamy tutaj, kupiłem im odpowiedniej paszy, żeby miały co jeść. Trochę, jak widzicie, wydałem w cholerę pieniędzy, ten na kredyt był wzięty. O, tutaj zacząłem teren budowy, bo jestem bardzo ciekawy, jak to będzie wyglądało. I tu jest teren budowy, garaż gospodarczy numer 1, to mi się akurat przyda na tą przetwórnię do cukru i tu tartak wybudowałem. Tartak, żeby mi te deseczki wyprodukowało na tą budowę, bo tu potrzebne są. Tu są dwie takie duże lampy poustawiane. Tutaj raczej będzie taki teren, tutaj będzie taki dotąd, na pewno dotąd będzie taki teren właśnie do karczowania lasku, bo tu widzę, że trochę tutaj takie wielkie bydle stało, takie drzewo tutaj, o piniek mogę wam ściąłem, to sporo dało. Więc takie tutaj bardziej będzie teren na podinwestycje, bo to tak raczej pole tak słabo tutaj, bo to gdzieś dotąd mam. To pole mogę rzekomo jeszcze tutaj jest taki teren właśnie bardziej do budów jakiś i tak dalej. To takie tutaj będziemy przemysły stawiać. Na razie taki, tu cukiernia, tutaj będzie ponoć się podjeżdżało towar, odstawiało. Więc jestem ciekawy, pierwszy raz takie budowę będę zaczynał, zobaczymy krok po kroku, co będzie potrzeba, jak nie, to będziemy kupować materiały budowlane. Tu trochę drogę zapadło się, ale tak po budowie to wyrównam. Dobra, no ogólnie jedziemy sprzedać po prostu te towary. Muszę zaraz spojrzeć, gdzie my możemy jechać to sprzedać. Gdzie możemy sprzedać nasze tutaj towary? Muszę zobaczyć. Gdzie kapustkę możemy sprzedać? To jest do supermarketu coś. Coś kupujesz, sprzedajesz. Magazyn, można, fabryka żywności tych. Gdzie to możemy pojechać? Już wiem, że cena nie jest odpowiednia, ale gdzie będziemy mieli najbliżej? Fabryka chyba żywności, tak? To będzie to, bo tutaj to możemy i możemy... Jajka też możemy do fabryki żywności? Pewnie, że możemy. Pojedziemy do fabryki żywności, zawieziemy to wszystko i czosnek też zawieziemy, też możemy do fabryki. Bardzo dobrze, a gdzie ta fabryka jest? Poczekaj, tam. Gdzie ta fabryka jest żywności? A, tam jest, dobra. Gdzieś w tym kierunku. Pojedziemy, dobra, co pojedziemy?
Bo Jezu, nie. Dobra, tą drogą pojedziemy. Trochę fajna zima też była, tam wam wrzucę trochę tej zimy. Gdzieś na koniec odcinka, jak to trochę ładnie ta zima wyglądała, albo na tamtym poprzednim odcinku będziecie mieli trochę zimy. Nawet tu widzę, że jakoś blisko ta fabryka jest, więc mówię, taki króciutki, taki dosłownie będzie odcinek, bo co tu więcej robić w lutym. No nic, jeszcze może przewiniemy trochę czas na marzec, może gnojowicę rozlejemy. Zobaczymy. Tryb. A, miód gdzie indziej musimy sprzedać, dobra. No, dużo żeśmy nie zarobili. Miód, miód, miód. Gdzie możemy miód sprzedać? Miód, miodu trochę mam. Miód, miód gdzie możemy? Supermarket. To się przejdziemy do supermarketu. Supermarket tam gdzieś będzie, to może tamtędy wyjedziemy. To miodu też zawieziemy. A, sprzątłem te resztki, co tam leżały. Więc to się trochę pojeździmy, pozwiedzamy mapę. Mało na zielonce naprawdę grałem, to tam nawet nie wiem jak co jest. Troszkę miodu zawieziemy. Później pojedziemy pod sklep, może na jaką wypożyczymy na to mleko, tą szanowną sprzedamy trochę tego mleka, albo jeszcze przytrzymamy, zobaczymy. Dobra, jedziemy tutaj elegancko. Gdzieś tutaj jest, tak? To jest ten supermarket. Taki słaby ten supermarket, ale to nie wnikajmy w szczegóły. Ale fajne autko, podoba mi się takie małe właśnie. Tak mówię, patrzyłem. No, zawsze coś tam mamy, dobra. Sklep. Tutaj, pojazdy. Beczki. O Jezu. No, będzie nas kosztowało trochę. To jest mleko, to jest takie, no. Mleko kiedy mamy? Czy mi się na razie będzie opłacało? A mleko, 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 mleko. Kozie mleko, musimy coś, mleko, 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 zwykłe mleko mi jest potrzebne. M, gdzie tu M będzie? Trzeba alfabet, mleko. No, wypożyczę, wypożyczę, niech będzie moja strata, wypożyczę tą beczkę, podjadę, wypożyczę, ile będzie mi kosztowało wypożyczenie, no dobra. Będzie trzeba zakupić, już mamy jaki cel, będziemy zbierać, wypożyczymy, dobra, pojedziemy do sklepu, sklep gdzieś tutaj niedaleko chyba był. Poczekaj, muszę mapę zobaczyć, gdzie ten sklep tutaj był. O Jezu, jedę po całej drodze. Fajne autko, szybki transport, można kupić zawsze coś. Skręcimy tutaj, chyba tutaj dojedziemy. Szybki transport można zrobić. No. Haka mam. To mam nadzieję, że będę mógł poczepić to. A zajdziemy tutaj.
Wózek rozwalić, dobra. Zobaczymy, czy mogę podczepić, bo zbrałem pod to, chyba nie będę mógł zaczepić. No nic, będę musiał ciągnik wziąć. No raczej nie. Nie ma opcji, nie. Czyli muszę po ciągnik jechać. Ciągnikiem będę mógł. Tam będę jechał zaraz, jak przeteleportuję, który tam będzie stał wolny. Zaraz, machnijmy tutaj go teleportem. Ciągniczek, ciągniczek, gdzie tu moja gospodarka jest? Tutaj jest moja gospodarka. Mówię, to mam kawał terenu, który mogę wykorzystać. Dobra. Ten nie. Tego weźmiemy. Zrestartuj. Tak. Okej. Jest tu, czy go nie ma? Jest, dobra. Autko zostawimy, niech to tutaj stoi na sklepie, może jakieś... A, może coś kupię. Nawozy by się przydało kupić. Na pewno nawozy by się przydało kupić, to już autko niech tu stoi. To później jak nam starczy na nawozy, no będziemy musieli kupić nawozy. Jaki oprysk na chwasty też będzie trzeba kupić, więc tutaj załadujemy od razu na to mana. Ja bym go nazwał mana, ale no, nie mają marki, a i wymusimy pierwszeństwo. Więc mi się takie autko przyda. Ło, ło. Autko naprawdę przydatne mi tutaj, żeby pojechać po nawozy, po tam, tamto małe, takie sobie, to lepsze. A ja właśnie tak nie zauważyłem, jak kupowałem, że takie coś może być. Ja teraz tak sobie przeglądałem, widzicie, że to trochę się zmieniło, no bo teraz praktycznie od poprzedniego odcinka cały czas siedzę na tym save'ie i nadganiam pracę po prostu, a że teraz mam jakąś akcję w lutym, że mogę sobie nagrać, powinienem w styczniu nagrać, tak jak śnieg był, ale tam wam wrzucę ujęcie, jakiś śnieg tam zajebisty był, ale no jak się fajnie ślady się robią na tym śniegu, ale tam już nie wnikajmy w szczegóły. Dobra, jedziemy tutaj. Pojedziemy tutaj, można gdzieś jechać, tak, tu droga będzie u nas na gospodarstwo. Pojedziemy z tej serii, już podgoniłem, dwa odcinki będę miał, zobaczymy, czy z tamtej będzie mi się chciało nagrywać, zależy jak będzie to wszystko funkcjonowało poprawnie. No ale tam już nie wnikam w szczegóły, zaraz muszę pomontować te odcinki, przygotować do wrzucenia. Tak się właśnie zastanawiam, czy tą serię podgonić, czy tamtą serię podgonić. Nie wiem, muszę zobaczyć. Tak, żebyście znowu nie oglądali w kółko tej samej pory roku. Muszę zastanowić się, co tu zrobić. Dobra. No nie, może muszę cofać. No raczej będę musiał cofać. No u mnie z tym cofaniem tak sobie średnio wychodzi.
Bardzo duże skupienie. No i za prosto pojechałem. Muszę tutaj tak pod kątem podjechać. No patrz, nie podjadę. Dobra, ja za nerwicy dostanę tutaj. Już będzie dobrze. Bawole mleko mogę mieć? O, mleko takie. Mleko bawole. Trochę nerwicy straciłem. A, akurat. I gdzie to mleko teraz sprzedamy? Gdzie mamy to mleko? Wracajmy tutaj, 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 tutaj. Mleko gdzie jest? Mleczarnia. A gdzie jest mleczarnia? O matko Boże Częstochowo, ale kawał będziemy jechać. No cóż, trudno się mówi. Popatrzyta dzisiaj odcinek z transportu, sprzedaży, zawsze coś innego niż standardowo. Dobra, pojedziemy za tędy. Luty jak luty. Był śnieg, nie ma śniegu, zaraz może być śnieg, no ale tam. Pojedziemy sobie tą drogą cały czas. Muszę tak nieorientacyjnie zobaczyć, gdzie ta mleczarnia jest. A, czyli prosto możemy polnymi drogami jechać, ale wyjedziemy na asfalt. Koło sklepu będziemy musieli skręcać, dobrze widzę? Tak. Koło sklepu będziemy przejeżdżać. Tędy prosto. Tutaj skręcamy. I tutaj skręcamy. Kurwa, gdzieś tu, gdzie ta droga tutaj jest? Ja żem na mapę patrzę, a... Dobra. I skręcamy tam później. Dobra. No cóż. Może i paszy trochę dla świnek też kupię, bo raczej w tym sezonie będzie słabiutko u mnie z tym pieniędzmi, żeby pole kupić, więc no pokupuję to, co mam dostępne, jeszcze tymi warzywkami będę się ratował, no ale tam tym mlekiem zawsze coś tam może będziemy mieli trochę tej gotóweczki. Dobra, wyjechaliśmy, elegancko uciekamy, bo za Mitsubishi jakie jedzie, zaraz potrąci. I dobra, jedziemy cały czas tutaj tą drogą. Dobra. I skręcamy później tam. Dobra, jedź prosto. Za sklepem skręcamy w drogę. Dobra.
Tutaj, to. To nie wiem, czy to nie jednokierunkowe jest czasami. A pal licho, dobra, to nie będziemy się zastanawiać. Właśnie nie wiem, czy to nie jednokierunkowa jest. No dobra, to niech będzie. Policji żadnej nie ma, to możemy jechać jednokierunkową, dojdziemy. O, na mleczarni też tam nie miałem przy okazji być na farmingu 22, 25 mam przy okazji być. Nic nas nie potrąci, nie, nic. Nie wiem, jak nawet tu mleczarnia wygląda. Tu jest jakiś punkt skupu, czegoś tam. To wapno możemy chyba kupić. Dobra. No, zawsze tam prawie beczka jest tego mleka, to akurat nic nie tracimy, no. Dobra. A nie, to nie jest jednokierunkowa, taka droga jest, bo tu jest, można wyjechać. Ładna mleczarnia. O, za mleko ładnie. Ładnie, 12 tysięcy za mleko. Poszukajmy, czy to nie ma jakichś ukrytych, o, lewitujące skrzynki. Tych znajdźek. Ciekawe, jak to znajdźki wyglądają w ogóle, by się przydało. Tak porozglądajmy się. Tu jest jakiś magazyn, coś tam, coś tam. Fajne, fajne, fajne tutaj jest. Pozwiedzamy sobie troszeczkę. Chyba raczej tutaj nie wiem, jak te znajdźki będą wyglądały. Nie wiem, może coś będzie na dachu. No, raczej nie powinno być. Nie ma nic. Dobra. Dobra, my tutaj nie będziemy tu się zamartwiać, co tu jest, czy go nie ma, czy nie ma. Fajne pieniążki żeśmy zarobili, nawet w ten wynajm. Akurat zajedziemy na sklep. Oddamy, o, teraz nie wyjadę stąd. Dobra. Zwrócimy to, akurat tam kupię nawozu i będę kończył ten odcinek. Tędy jechaliśmy. To tędy pojedziemy. Ale fajnie, fajnie, fajnie. Ładne pieniążki. No, zarobiliśmy na mleku, czyli może się nam jakoś uda uratować budżet, żeby kupować pole.
Ale to zobaczymy. Jak na razie, no, cieszmy się, czy młody, to jest młody na gospodarstwie, wiadomo, zawsze musi być, bo trochę tych fabryk poustawiałem, bo też ładne pieniądze miałem. Ja kupię sobie fabrykę do tartaku, zacznę tam budowę, bo budynek za 1000 rzekomo kosztował, no bo wiadomo, tylko plany, a resztę, no, swoje będzie kosztowało. Ja jestem właśnie tak ciekawy, jak to teraz jest rozwiązane, bo już ciekawa budowa jest rozwiązana, więc chciałem właśnie tak zobaczyć, sam z ciekawości zbudować coś. I mówię, tartak kupię, to już będę miał na przyszłość jako produkcję, bo ja ogólnie w tamtym sezonie w ogóle żadnych produkcji nie robiłem, no, farmingu, no bywało, że robiłem tam na jakiejś mapce, jakieś tam tartaki były i tak dalej. Dobra, ten ciągnik niech tutaj stanie, niech se patrzą, pod sklepem brudny trochę jest, w krzakach go ukryję, żeby go nie było widać. <clears throat> Więc no wam powiem, no nie korzystałem właśnie żadnych takich, no zbytnio, no. Dobra, zwróć, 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 tak. Dziękuję za wypożyczenie. Ładne pieniążki żeśmy przytulili. To teraz będziemy mogli sobie kupić co nieco. Dobra, jakieś nawozy. Kupimy ze dwie skrzynki dla świnek, żeby miały co jeść. Nawozy. To jest nawóz, wziąłem. Nawóz stały, też weźmiemy ze dwie skrzynki. Nasiona mam. Takiego paleciaka będę musiał tam kupić na fabryki. Dobra. Przyda się. Wygodniejsze na pewno ładować niż... O, wygodniejsze, na pewno wygodniejsze jest. Niż ciągnikiem, nie? Dobra. Podjedźmy ładnie. Dobra. Jakieś SMS-y dostaję dziwne. A jak to zawsze standardowo. Dobra. I elegancko. Dobra, wyłączmy tą mapkę, żeby nas nie denerwowała. O, nie. Ach. Elektryki. Dobra. Załadujemy tu jeden na drugi, walniemy, bo tu widzę, to jest dosyć duże. To jeden na drugi.
Dobra, mamy jeden na drugi wrzucony. Elegancko. Teraz tego nawozu trochę. No nawóz też się przyda na pewno. Trochę gnojowicy mam, no to wiadomo, ale no gnojowica też pójdzie w marcu na pewno pod te. Muszę zobaczyć, kiedy buraki będziemy mogli. Bo tak to pod... O Jezu, dobra. No chyba nie wyjadę. Coś mi tutaj tak pod ukosem mi się wzięło. Muszę wyjechać w ogóle, tak dziwnie mi się to wzięło. Dobra. Podepchniemy to. Dobra. <coughs> Dobra. No bo ja tak dziwnie podjeżdżam, bo tak patrzę z boku i tak wychodzi później, dobra. No, takie do transportu to się nada. Do różnych rzeczy. Dobra, wózeczek tutaj zaparkujemy. Nie stój, bo zaraz będziemy jeszcze na naprawy płacić. Wsiadamy, pasy zapinamy. Dobra. Palimy machinę, zapalamy światło i jedziemy do domu i będę kończył ten odcinek piękny. I elegancko się przejdziemy jeszcze autkiem na koniec. Dobry był interes, że to autko wziąłem na kredyt, na kredyt, ale na kredyt, ale niech będzie, że jest na kredyt. No co za powiadomienia przychodzą. Zaraz wyrzucę ten telefon przez okno i się skończy. Dobra, tu mamy nawozu, karmy dla świn też mamy, żeby dojść do świnki. Też muszę zobaczyć, ile te świnki mamy jeszcze trzymać, tak dokładnie. Obserwować ceny. Ja się jeszcze muszę z tą pryzmą zrobić obornika porządek, bo przestał znowu działać. Nie wiem czemu przez nie połączyło się. Nie wiem, naprawdę tutaj z tym farmingiem też będą jakieś dziwne cyrki, ale no, co poradzimy. Gdzie ta droga? Gdzie ta droga? To muszę chyba przyjechać wykosić. Ciekawe, czy będę mógł wykosić, bo mam tak modyfikację, to wykosić sobie tą drogę chociaż. Takie zarośnięta ta droga dojazdowa. Albo mulczerem przejechać, by był święty spokój.
No i już jesteśmy szybciutko. Będzie trzeba chyba nawozy dać te. Wymaga wapnowania jeszcze. Będę musiał granulę dać wapna. O. O. No niestety nieraz tak jest. Dobra, no i dojechaliśmy transportem do domu i fajnie, fajnie, podoba mi się, że zainwestowałem w takie autko. Fajny interes widzę. Dobra, no cóż, dziękuję za oglądanie. Do zobaczenia w kolejnym odcinku z FSA 22 na mapce Zielonka, Młody na gospodarstwie.